Wielu z nas nie wyobraża sobie gry bez plecaka, walking cane'a czy czapy futbolowej. Jest jednak wiele itemów, których nie wytwarzacie lub praktycznie w ogóle nie używacie podczas waszej rozgrywki. Dziś o pięciu przedmiotach, które są niemalże useless lub mają lepsze zamienniki, przez co o nich zapominamy. Kolejność przypadkowa. Zacznijmy od kompasu, który był przez was najczęściej wybierany w ankiecie jako item, z którego nie korzystacie. Wytwarzany ze złota i flinta, a noszony w slocie dłoni wskazuje kierunek, w jakim zmierzamy. Dodatkowo, jeśli inni gracze trzymają w łapie kompas, to możemy zobaczyć ich na mapie. I to tyle. Chyba że wykorzystamy go do wytworzenia stołu kartograficznego albo oku Vigila. Ten pierwszy dostał fajnego buffa w ostatniej becie, dlatego nieco dziwią mnie wyniki ankiety. Chociaż wiele osób gra solo lub z modem na automatyczne odkrywanie mapy przez ziomków. Czy ktoś pamięta jeszcze elegancką kamizelę? Ja też prawie o niej zapomniałem, no bo błagam, item zajmujący slot ciała, dający niewielką ochronę przed zimnem i regenerację sanity. Stawiałbym go na równi z nausznikami, które zajmują slot głowy bez dodawania sanity. Oba totalnie useless ze względu na lepsze zamienniki. Skoro o slocie ciała mowa, tum dur dum! Belt of Hunger, czyli pasek ze slurperów. Redukuje on utratę głodu o czterdzieści procent i przywraca leciutko sanity. I mimo że na papierze brzmi to całkiem spoko, to raczej paradoksalnie w grze zwanej Nie umrzyj z głodu razem wcale takich problemów z jedzeniem nie ma. No i znów slot ciała, który lepiej zapełnić plecaczkiem. Zostawmy slot ciała i zajmijmy się czerepem. Lato sprawia nieco problemów, głównie z wysoką temperaturą. Chronimy się więc przedmiotami tak jak Fashion Menel. Jakże cudowny arbuz obniża nasze sanity, wytrzymuje jedynie trzy dni, przez które bez przerwy nas przemacza, tylko dla ochrony przed przegrzaniem się. Już nawet Ice Cube jest lepszy, a co dopiero Ibrela miażdżąca arbuzika. Ostatni przedmiot stracił użyteczność w wersji Together, czyli skrzydła Glomera. Pozyskiwane po śmierci tego demona snu były niegdyś wykorzystywane do wytworzenia dzwonka przyzywającego wielką stopę, co ułatwiło walkę z bossami czy farmienie surowców. W Together jednak jest niczym więcej niż paliwem. Na koniec bonusowy przedmiot, który według ankiety jest przez was dość często wykorzystywany i nie dziwię się wam, w końcu jesteśmy do niego zmuszeni. Zapytacie mnie o ulubioną część lata? Oczywiście łowienie w oazie w celu zdobycia blueprintów na czapkę kontrującą burzę piaskową. Przekopujesz się przez masę zbędnych ryb i paczek z losowymi przedmiotami, by w końcu zobaczyć blueprint. Taki ciul. To schemat na useless czapkę, która ma wydłużyć twoją zabawę w łowienie. Cóż, może za kolejne pięć dni uda ci się wyłowić przydatny schemat. Jeśli spodobał wam się film, możecie zostawić po sobie ślad, zapraszam też do komentowania, bo jestem ciekawy, jaki przedmiot dla was jest najbardziej useless i nie korzystacie z niego z wielu powodów. P C O i mokrego dynkusa.